Witajcie, z tej strony Kamil Augustyn z kanału Inna Medycyna i w tym odcinku porozmawiamy sobie o odporności. Jak nie chorować w tą zimę, jak nabyć żelazną odporność, jak się stać takim cyborgiem odpornościowym, co wpływa na tą odporność i jak to wszystko poukładać, żeby naprawdę tą odporność wzmocnić. Dlatego zapraszam Was do tego odcinka. Więc immunolodzy mówią często, że Twoja odporność jest tak silna jak jego najsłabszy element, co oznacza, że każda najmniejsza rzecz, każdy nawyk będzie miał bardzo mocny wpływ na to, jak jesteś odporny na wirusy, bakterie i jak Twój układ odpornościowy działa. Oczywiście mówiąc o układzie odpornościowym, nie mamy na myśli tylko tego, żeby dobrze chronić się, żeby mieć dobrą barierę przed wirusami i bakteriami, ale mówimy też o tym, żeby nasz układ immunologiczny nie atakował naszego własnego ciała, czyli żeby nie powstawały choroby autoimmunologiczne, żeby nie powstawały takie choroby jak cukrzyca, Hashimoto, reumatoidalne zapalenie stawów itd., itd. Tylko że w tym odcinku nie będziemy się skupiać na tych czynnikach, właśnie na tych chorobach autoimmunologicznych, będziemy się skupiać na tym, jak wzmocnić ten układ odpornościowy. Bo układ odpornościowy powinien wiedzieć, gdzie jest twój, a gdzie jest wróg. Bardzo często, kiedy dochodzi do osłabienia tej odporności i do różnych patologii w organizmie, właśnie tak powstają choroby autoimmunologiczne, czyli po prostu osłabia się układ odpornościowy, układ immunologiczny jest słaby, nie wie gdzie swój, nie wie gdzie wróg, zaczyna atakować swoje tkanki i powstają różne choroby autoimmunologiczne. Warto też wspomnieć o tym, że nie powinno być tak, że ty wychodzisz na lekki wiaterek albo wychodzisz wyrzucić śmieci w krótkiej koszulce i nagle lekki wiaterek zawiał, a tu nagle cię rozłożyło na tydzień czy na 2 tygodnie. Tak nie powinno być, twój układ immunologiczny powinien sobie z tym bardzo dobrze radzić. Co prawda faktycznie jest tak, że taki lekki wiaterek czy wysuszenie śluzówki może obniżyć odporność nawet do 90% na bardzo krótką chwilę, bo to mówimy o bardzo krótkim terminie, ale twój układ odpornościowy powinien być na tyle silny, żeby bardzo szybko się odbudować i bardzo szybko sobie poradzić z jakimikolwiek infekcjami, więc takie jakieś zawiania czy przeziębienia, bo się źle ubrałem, to powinien być ogólnie mit. Faktycznie przy bardzo słabym układzie odpornościowym takie rzeczy będą się zdarzać, ale to powinien być znak dla Ciebie, że warto byłoby się za ten układ odpornościowy zabrać i lepiej zadbać o swój organizm. W przypadku silnego układu odpornościowego powinieneś móc nawet wejść do zimnej wody, iść morsować, wyjść później z tej wody, przemarznąć niesamowicie i po kilku godzinach dojść do siebie i być totalnie zdrowym i nie powinno Cię to tknąć i do takiego czegoś właśnie dążymy. Jak już wspomnieliśmy o tym, że takie wiaterki czy niska temperatura nie powinna wpływać na Twoją odporność, no to od razu przejdźmy do przegrzania, ponieważ uważam, że przegrzanie organizmu jest dużo gorsze od wyziębienia go, ponieważ my jesteśmy stworzeni do tego, żeby wytrzymać niskie temperatury. Zresztą macie przykład prosty morsów, którzy wchodzą do lodowatej wody, wyziębiają swój organizm na maksa, po czym wychodzą z tej wody i jakoś nie chorują. Oczywiście za pierwszym razem, jeśli idziesz pierwszy raz morsować, to się może zdarzyć, bo dla twojego organizmu może być to To dość konkretny szok, ale dla osób, które morsują regularnie, tak się nie dzieje. Jednak w przypadku przegrzania organizmu również tracimy troszeczkę tą odporność. Jak będziemy go przegrzewać właśnie w zimę przy niskich temperaturach i będzie dochodzić do takich szoków termicznych, również możemy spotkać się z osłabieniem odporności. Co to oznacza? Oznacza to to, że jeśli będziemy się ubierać za ciepło, czyli na tak zwaną cebulkę, czyli dwie bluzy, trzy kurtki i jeszcze dwa szaliczki i czapeczka, no to będziemy bardzo tracić na odporności, bo organizm będzie się przegrzewać i on będzie myślał, że jest mu ciepło, a wirusy i bakterie i wysuszona śluzówka będą powodowały, że twoja odporność będzie spadać. Dlatego przegrzewanie organizmu też nie jest nam na rękę. Dobrze by było ubierać się tak, żeby było to dostosowane do danej temperatury. Czyli ma ci być w miarę ciepło, ale nie masz się pocić i nie masz wzdychać, czy się później rozpinać, bo jest ci za gorąco. Czyli ubiór dostosowujemy do danej temperatury. Tak samo trzeba uważać na takie szoki termiczne, bo jeśli mamy podgrzewaną kierownicę, podgrzewane siedzenia w samochodzie, ustawimy temperaturę na 27 stopni, mamy w samochodzie istną saunę, a na dworze jest minus 10 i nagle wychodzimy na dwór, no to aż się prosi o to, żeby cię przewiało, bo nasz organizm nie jest przystosowany do takich zmian temperatur. Dlatego zawsze twoja odporność będzie cierpieć w takich momentach. Przejdźmy do tego, co wpływa na twoją odporność. I będzie to twoja dieta, będzie to sen, będą to twoje jelita, ponieważ mówi się, że jelita odpowiadają nawet za 60, a nawet 70% twojej całkowitej odporności. Będzie to stres, będą to leki i antybiotyki, jakie zażywasz, no i będzie to oczywiście twój styl życia i twoje nawyki codzienne. I myślę, że powinniśmy zacząć od tego ostatniego, czyli twój styl życia i nawyki. I tu mam na myśli to, co robisz w weekendy, jak wygląda twój dzień i tak dalej, i tak dalej. W pierwszej kolejności myślę, że powiedziałbym o alkoholu, ponieważ alkohol cholernie mocno obniża odporność. Jeśli my jesteśmy takim typem, co pijemy co weekend, tak, że przychodzi piątek i za każdym razem w piątek leci jakaś flaszka, no to mamy dość duży problem, ponieważ alkohol bardzo, bardzo mocno obniża odporność i możemy zapomnieć o dobrej odporności organizmu w momencie, kiedy pijemy alkohol. I tak jak wspomniałem na początku tego odcinka, autoimmunologia, czyli choroby autoimmunologiczne, choroby autoagresyjne będą dużo lepiej się rozwijać, będą miały większe pole do popisu w momencie, kiedy my będziemy pili dość często alkohol. Alkohol niestety w każdej dawce jest trucizną, dlatego dobrze by było go wyrzucić albo pić go co najmniej okazjonalnie. Pamiętaj też, że od tego, jak silna będzie Twoja odporność, będzie zależało to, jak Twój organizm jest dożywiony, ile ma witamin, minerałów, ile antyoksydantów, jak sobie radzi z nadprodukcją wolnych rodników i jaki jest ogólnie jego stan, a nawet ilość stanów zapalnych, bo jak wcześniej wspominałem, ilość stanów zapalnych jest skorelowana później z chorobami autoimmunologicznymi i osłabioną odpornością. I wszystkie te benefity, o których przed chwilą powiedziałem, zapewniają suplementy nutrity.pl i polecam wejść na tą stronę, link oczywiście znajdziecie w opisie, i wziąć udział w przedsprzedaży, która startuje niebawem i to będą suplementy, które naprawdę będą bardzo silnymi antyoksydantami, będą zapewniały nam odpowiednie dawki odpowiednich witamin i minerałów, o czym też mówiłem w poprzednim odcinku, o tym, jakie suplementy spożywać. Także Co? Zachęcam do wejścia na stronę i sprawdzenia tych suplementów. Dalej przechodząc do innych nawyków, możemy też powiedzieć o papierosach. Niestety papierosy będą wprowadzały stan zapalny do naszego organizmu i palenie ich również nie będzie pomagało naszej odporności. Jeżeli będziemy nadużywać również takie substancje jak na przykład kofeina, czyli będziemy pili za dużo kaw dziennie, również to będzie wpływać na naszą odporność, ponieważ organizm będzie przestymulowany i przestresowany. Do tego zaraz dojdziemy, bo o stresie i o kortyzolu sobie zaraz powiemy. W każdym razie z używkami też nie warto jest przeginać. Dobrze by było jeszcze zwrócić uwagę na to, jak wygląda nasz dzień i gdzie spędzamy najwięcej czasu, ponieważ w zimę często mamy grzejniki odkręcone na maksa, powietrze w domu jest wysuszone, to wysusza naszą śluzówkę, prowadzi do kataru, a wysuszona śluzówka, tak jak wspomniałem na początku tego odcinka, może bardzo konkretnie obniżyć odporność, więc jeżeli żyjemy non-stop w zamkniętych pomieszczeniach, gdzie grzejniki są na maksa ustawione, kiedy ta wilgotność powietrza spada poniżej 50-40%, no wtedy generuje nam się problem i nasza odporność może spaść. Dlatego bardzo dobrze jest przebywać jak najwięcej czasu na słońcu, jak najwięcej czasu na dworze, oczywiście odpowiednio ubranym, ale też warto dbać o wilgotność powietrza w pomieszczeniu i często przewietrzać to pomieszczenie, ponieważ w momencie, kiedy my mamy odkręcone grzejniki na maksa, spada wilgotność powietrza, mamy idealne warunki do tego, aby bakterie, drobnoustroje i wirusy rozwijały się w naszym mieszkaniu, czy w naszym biurze, czy gdziekolwiek spędzamy ten czas. Dlatego dobrze często jest takie pomieszczenie przewietrzyć, nawet jeśli miałoby to kosztować obniżeniem temperatury o 1 czy 2 stopnie na jakąś chwilę. A jeśli mamy problem z wysuszoną śluzówką i faktycznie czujemy, że wilgotność powietrza jest bardzo słaba w naszym mieszkaniu czy w naszym biurze, no to warto wyposażyć się nawet w takie tanie, już widziałem takie małe przenośne urządzenia do nawilżacze powietrza, które puszczają taką fajną parkę i to w zupełności wystarczy i powinno poprawić to powietrze w naszym mieszkaniu czy w naszym biurze. Myślę, że z tego miejsca dobrze by było przejść teraz do diety i w pierwszej kolejności wspomniałbym o cukrze, ponieważ mamy masę badań o tym, jak cukier, a szczególnie cukry rafinowane, obniżają odporność. I w poprzednim odcinku, który nagrywałem prawdopodobnie rok temu, właśnie na poprzednią zimę, przytaczałem takie badania, które pokazywały, jak cukier, jak spożycie cukru obniża bardzo mocno odporność. I jak już jesteśmy przy cukrze, no to też powinienem powiedzieć o różnych stanach zapalnych. I tutaj dobrym pomysłem do zastosowania na jesień, zimę czy wiosnę, kiedy mamy okres, kiedy bardzo łatwo się choruje, dobrze by było zastosować dietę 3 razy bez, czyli bez pszenicy, bez cukrów rafinowanych i bez tłuszczów trans. To są takie trzy czynniki, które bardzo prozapalnie wpływają na nasz organizm i będą bardzo mocno obniżać naszą odporność. Tak samo dobrze, żeby dieta była jak najmniej przetworzona. Wiadomo, że w zimę to jest dużo trudniejsze, ponieważ nie mamy świeżych warzyw, świeżych owoców. Zdecydowanie wzrasta nam procent tych przetworzonych rzeczy w diecie. Kiedy przychodzi okres zimowy, no jest to jak najbardziej naturalne, ale im bardziej będziemy jeść naturalnie, im bardziej będziemy jeść nieprzetworzone produkty, tym lepiej dla naszego organizmu. Po prostu skupmy się na tym, żeby nie przejadać się jakimiś sztucznymi batonikami, nie jeść jakichś płatków z sztucznym przetworzonym mlekiem, nie jeść jakichś gotowych jedzonek, tylko skupić się po prostu na pełnowartościowych, prawdziwych, nieprzetworzonych posiłkach. To zdecydowanie pomoże naszemu organizmu i naszej odporności. I teraz zobaczcie, to wszystko, co też powiedziałem, czyli alkohol, czyli cukier, czyli tłuszcze trans, czy pszenica, czy przetworzone rzeczy, one wszystkie wpływają również na stan naszych jelit. A jak wcześniej powiedziałem, jelita mogą odpowiadać nawet za 60-70% nawet naszej całkowitej odporności, więc ważne, żeby zadbać o pracę jelit. I co mam teraz na myśli? Po pierwsze, nie chcemy tych jelit niszczyć, czyli im mniej antybiotykoterapii, tym lepiej, ponieważ po takiej 10-dniowej antybiotykoterapii nasze jelita potrzebują od 4 miesięcy do 4 lat, żeby wrócić do pierwotnego stanu, do pierwotnej struktury. Także antybiotykoterapia niesamowicie niszczy jelita. Jeśli będziemy używać antybiotyków 2-3 razy do roku, to możemy zapomnieć też o dobrej odporności i możemy zapomnieć o dobrej pracy jelit. Jeśli chodzi o prebiotyki, no to bardzo fajnym prebiotykiem może być na przykład zjadanie takiego kolonu C, tam jest babka jajowata z inuliną, sama w ogóle inulina, która jest słodka, którą często można doprawić na przykład jakieś słodkości. A jeśli chodzi o probiotyki, to bardzo fajnym szczepem, który pomoże w odporności, jest szczep LGG i bardzo ważne jest to, żeby powiedzieć, że właściwości probiotyków są silnie szczepozależne, czyli w zależności od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć, takie probiotyki powinniśmy brać. I odsyłam Was do filmu z Jakubem Mauriczem, gdzie rozmawialiśmy tylko i wyłącznie o probiotykach oraz jakie probiotyki powinniśmy przyjmować w różnych sytuacjach, dlatego nie będę tu teraz tego mówić. Warto obejrzeć ten odcinek. Oczywiście ten odcinek, link do niego znajdziecie w opisie tego filmu, no i oczywiście pojawi się tutaj, tak żebyście wiedzieli, który to odcinek. Myślę, że kolejną bardzo ważną rzeczą i jedną też z najważniejszych rzeczy jest zadbanie o dobry sen i o dobrą regenerację, ponieważ słaby sen, jedna zarwana nocka może bardzo mocno obniżyć naszą odporność. I teraz mówiąc o śnie, nie mam na myśli o samej ilości snu, no bo oczywiście dobrze by było spać od 7 do 9 godzin, zalecane jest faktycznie spanie tych 8 godzin na dobę. Tylko problem jest w tym, że 8 godzin snu, a 8 godzin snu to niekoniecznie to samo, bo możemy mieć Adama i możemy mieć Ewę, oboje śpią 8 godzin, jednak Adam się dużo lepiej wysypia, a Ewa nie, ponieważ ten sen jest zepsuty i zdefragmentowany. Także bardzo ważne jest zadbać o to, żeby jakość tego snu była najlepsza i żeby ten sen był jak najbardziej regenerujący. Bardzo dużo mówiliśmy w tym kanale o to, jak zadbać o sen. Możecie sobie wrócić do pewnych odcinków, gdzie mówiliśmy o śnie, ale pokrótce na pewno zadbałbym o jak najlepszą produkcję melatoniny, czyli hormonu snu. Żeby melatonina się wytwarzała, nie może do oka dostawać się światło niebieskie, czyli blokowanie światła niebieskiego wieczorem może być bardzo dobrym pomysłem. To 3-4 godziny przed snem unikanie tego światła niebieskiego jest naprawdę bardzo dobrym pomysłem i tutaj mogę Wam polecić okulary Eyeshield. Oczywiście link znajdziecie W opisie na kod inna medycyna macie 5% rabatu na te okulary i te okulary, zakładając 3-4 godziny przed snem, sprawiają, że światło niebieskie nie trafia do naszych oczu, przez co dla naszego organizmu jest to znak, że jest już noc, że przygotowujemy się do snu, spada poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu i rośnie poziom melatoniny, czyli hormonu snu. Im więcej melatoniny, tym lepiej, ona sprawi, że będziemy się dużo lepiej regenerować i dużo lepiej wysypiać. Zresztą zapraszam Was do odcinków z Sebastianem Kielichowskim na naszym kanale i na profil Sebastiana Kielichowskiego, gdzie oczywiście dowiecie się więcej na temat rytmu dobowego i na temat właśnie blokowania światła niebieskiego. Jeśli będziemy się kłaść codziennie o tej samej godzinie i budzić o tej samej godzinie, dla naszego organizmu będzie dużo łatwiej sobie dostosować, jakie hormony ma produkować w ciągu dnia, bo będzie pewna regularność, będzie wiedział, kiedy chodzimy spać i kiedy się wybudzamy, przez co nie dość, że łatwiej nam się będzie wybudzać, to sen będzie dużo bardziej regenerujący, będzie nam się dużo łatwiej zasypiało i nie będziemy mieli pewnych problemów. Jak już przy tym jesteśmy przy kortyzolu, czyli przy hormonie stresu, oglądanie jakichś emocjonujących filmów, oglądanie jakichś horrorów na noc, czytanie maili z pracy, czy stresowanie się jakąś pracą, czy bardzo późne treningi również mogą osłabić jakość naszego snu, ponieważ będziemy mieli bardzo duży wyrzut tego kortyzolu, czyli hormonu stresu na noc, czego nie chcemy, ponieważ kortyzol z melatoniną, melatonina, czyli hormon snu, kortyzol, czyli hormon stresu, one są przeciwstawne. Kiedy mamy wysoki poziom kortyzolu, to melatonina będzie w dole. I to samo, żeby melatonina mogła iść do góry, to kortyzol musi opadać. Te hormony są przeciwstawne, dlatego im bardziej będziemy się stresować wieczorem, im cięższe treningi będziemy robili wieczorem, im będziemy jedli bardziej prozapalne rzeczy, im będziemy palić więcej fajek czy pić alkoholu na noc, tym więcej kortyzolu będzie w naszym organizmie, a to zaburzy produkcję i wydzielanie melatoniny. Dalej fajnie by było zaciemnić całą sypialnię. Im ciemniej w sypialni, tym lepiej, tak żeby jakieś światło nie trafiało do naszej sypialni, a szczególnie sztuczne światło niebieskie, i żeby nas nie wybudzało w nocy. Jeśli mamy problem na przykład z wybudzaniem się w nocy, bo bardzo często chodzimy do toalety, no to dobrze by było przełożyć te ostatnie szklanki wody, ostatnie picie wody na troszeczkę wcześniej, tak żeby w nocy nie wybudzać się do toalety. A jeśli nadal mamy z tym problem, no to zastanówmy się, dlaczego tak dużo tej wody wydzielamy. A może jest to tak, że ta woda, którą pijemy, się nie wchłania i potrzebujemy troszeczkę więcej elektrolitów albo przynajmniej troszeczkę więcej sodu, tak aby ta woda mogła trafić do naszych komórek i żeby nie przelatywała po prostu przez nas na wylot. Kolejnym bardzo ważnym punktem jest niejedzenie te 3 godziny przed snem. Im wcześniej skończymy jeść, tym lepiej przygotujemy nasz organizm do snu. Najgorszym, co możemy zrobić, to po prostu nażreć się jak świnie, tak godzinę przed snem i pójść spać, bo niestety musimy to powiedzieć, że organizm albo będzie trawił, albo będzie się regenerował. Jeśli my wrzucimy w siebie masę jedzenia, jeszcze tłustego, ciężkiego jedzenia zaraz przed snem, no to możemy zapomnieć o dobrej regeneracji. I nawet jedzenie takiego, nawet lekkiego mięsa kurczaka, bo ogólnie mięso potrzebuje troszeczkę więcej czasu na strawienie i nawet zjedzenie takiego ciężkiego mięsnego posiłku 3 godziny przed snem już bardzo mocno zaburzy sen. Dlatego ja jestem fanem żeby ten ostatni posiłek był jak najbardziej lekko strawny, jak najbardziej lekki i nawet może być bardziej węglowodanowy, ponieważ węglowodany zawierają tryptofan, a z tryptofanu tworzy się później serotonina, czyli hormon szczęścia, hormon, który odpowiada za nasz dobry nastrój, za to, jak my się czujemy, za takie uczucie błogości, no i przede wszystkim szczęścia i im wyższy poziom serotoniny, tym my lepiej się czujemy i jesteśmy bardziej szczęśliwi i cieszymy się z małych rzeczy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby o ten poziom serotoniny zadbać. Jak już jesteśmy przy serotoninie, to pamiętajcie, że im lepszy sen, tym będziemy mieli więcej serotoniny. I im lepszy stan jelit, bo 90% serotoniny jest tworzone właśnie w jelitach, tym będziemy mieli więcej serotoniny. No i dlatego taki posiłek nawet węglowodanowy, tylko też nie mówię, żeby zjeść teraz 1000 kalorii w węglowodanach, tak? Bo to też nie o to chodzi, ale zdrowy posiłek węglowodanowy, czy to będą jakieś owoce, czy jakaś owsianka, to chociaż dobrej jakości i nie codziennie, bo wiadomo, że owsianka też nie jest takim superfoodem, jak o tym się mówi, ale generalnie chodzi o to, żeby zjeść jakiś lżejszy posiłek na wieczór. Te węglowodany, one powinny bardzo fajnie wpłynąć na nasz sen. Dodatkowo insulina, ten wyrzut insuliny, jeśli on nie będzie za duży, on również sprawi, że obniży się troszeczkę poziom kortyzolu, czyli tego hormonu stresu. Dlatego ja raczej jestem fanem tego stylu carb back loading, czyli po prostu jedzenia węglowodanów na wieczór. Dalej przechodzimy do stresu, ponieważ stres również może obniżyć naszą odporność i na bieżąco ją obniża. I oprócz tego, że mówimy o stresie takim psychicznym, czyli mamy pracę, gdzie gonią nas terminy, mamy bardzo stresującą pracę, co chwilę stresujące maile, ciężkie decyzje albo jakiś stres w domu, czy trudne sytuacje w domu, to to jest raz, one będą obniżać naszą odporność, ale również mówimy o stresorach takich fizycznych, czyli mówimy o prozapalnym jedzeniu, czy mówimy o na przykład niewyspaniu się, ponieważ takie jedno zerwanie nocki może bardzo mocno podwyższyć nasz poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu i sprawić, że nasz organizm będzie w ciągłym stresie. To nie jest źle się stresować, bo wiadomo, każdy z nas ma stresującą pracę, każdy z nas ma jakieś tam terminy, będzie czasami ciężej, czasami lepiej. Jednak chodzi o to, żebyśmy faktycznie zadbali o tą regenerację. Jeśli już wracamy do domu, to odstawmy tą pracę, zacznijmy się regenerować, zablokujmy światło niebieskie, nie jedzmy już przed snem, sprawmy, żeby ten organizm się w nocy regenerował, to na pewno przyniesie bardzo dobre korzyści. Na koniec powiemy sobie o suplementacji, która może bardzo mocno wesprzeć naszą odporność. I taką suplementacją jest suplementowanie witaminy C, witaminy A, D, E i K. I najlepiej, żeby te witaminy były rozpuszczone w tłuszczach, czyli ja nie jestem ogólnie fanem witaminy A, właśnie A, D, E i K w postaci tabletek czy w postaci proszku. Moim zdaniem lepiej jest je spożywać rozpuszczone w tłuszczach. I te witaminy potrzebują tłuszczu, żeby się rozpuścić, żeby się wchłonić, dlatego też dużo lepiej takie witaminy przyjmować razem z posiłkiem. Oprócz witaminy A, D, E i K i witaminy C możemy uderzyć w jod, magnez, cynk i selen. To jest bardzo ważne, żeby brać je razem, ponieważ jod nie działa bez selenu i cynku, a magnez pomoże syntezować witaminę D3 i pomoże się wchłaniać witaminie D3, dlatego utrzymanie wysokiego poziomu magnezu również będzie tutaj pomocne. Osobiście używam płynu Lugola 5 lub 12% i taki płyn Lugola spożywać normalnie rozpuszczonego w wodzie, tylko oczywiście rozpuśćcie to w normalnej ilości wody, bo on jest taki dość nieprzyjemny i może bardzo mocno podrażniać przełyk i gardło, dlatego ja rozpuszczam zawsze tam w 100-150 ml te kilka kropel, w zależności od tego, czy jest to 5 czy 12% płyn Lugola, tak żeby po prostu nie drażniło mnie to w przełyk. Fajnym też tematem na odporność jest suplementowanie na przykład laktoferyny, kolostrum, które mogą bardzo mocno wesprzeć odporność, tylko pamiętajmy, że kolostrum, żeby kupić jak najlepszej jakości, ponieważ kolostrum jest bardzo wrażliwe na światło i bardzo wrażliwe na warunki przechowywania, a szczególnie w procesie produkcji. Dlatego dobrej jakości kolostrum jest tutaj bardzo, bardzo ważne i dochodzi jeszcze do tego propolis, ponieważ pyłek pszczeli propolis jest również świetnym suplementem na poprawienie odporności, a szczególnie jak już nas coś bierze. Ja zawsze jak już czuję, że coś jest nie tak, coś mnie zaczyna brać, stosuję wszystkie te witaminy i powiem Wam, że zazwyczaj wychodzę z choroby w jeden dzień albo w ogóle do niej nie dochodzi, bo jak już czuję, że coś się dzieje, to taki stak poprawia bardzo mocno moją odporność i budzę się jak nowonarodzony. No i na koniec chciałbym powiedzieć o takim czymś jak adaptacja, ponieważ wspomniałem wcześniej o morsowaniu i teraz zobaczcie, że osoby, które regularnie morsują, one dużo mniej chorują, ponieważ ich organizmy są zaadaptowane do tych niskich temperatur i do takich szoków termicznych, do takiego właśnie stresora i przez to, że są zaadaptowani, później nie chorują, kiedy ich na przykład lekko przewieje albo kiedy wyjdą sobie w krótkich spodenkach i w krótkiej koszulce na dwór. Dlatego takie właśnie krótkotrwałe stresory, bardzo silne stresory w postaci mocnych treningów siłowych, na przykład w postaci saunowania, w postaci lodowatej wody, lodowatych pryszniców, czy właśnie morsowania. I co do samego morsowania dam Wam taki fajny trik, ponieważ ja też nie lubię jeździć tam kilka kilometrów na jezioro, żeby się wykąpać, a później wracać mokry jeszcze w samochodzie. Dlatego można sobie na balkon na przykład kupić taki mały pojemnik do morsowania i nagrałem o tym film w zeszłym roku, jak pojemnik właśnie za 70 zł z Castoramy pomógł mi całą zimę morsować, przez to codziennie wchodziłem do tego pojemnika z wodą, codziennie morsowałem i to bardzo mocno wzmocniło moją odporność, dlatego to polecam. Pamiętajcie też, że zimna woda zamyka nasze pory, zamyka naszą skórę, przez co powoduje, że to ciepło później z organizmu nie ucieka. I to jest bardzo ważne, ponieważ kiedy my się przegrzewamy, czyli ubieramy się właśnie na taką cebulkę i później nagle ściągniemy kurtkę, to organizm traci bardzo dużo ciepła i w momencie, kiedy traci to ciepło, spada bardzo mocno nasza odporność. Ja zdecydowanie jestem fanem robienia właśnie zimnych pryszniców zamiast tych ciepłych pryszniców w zimę, bo kiedy wiem, że robię teraz prysznic i wychodzę za 10 minut na dwór, no to wzięcie gorącego prysznicu jest bardzo złym pomysłem, ponieważ wtedy organizm będzie tracił dużo więcej ciepła i ta odporność będzie spadać, dlatego dużo lepiej jest wziąć zimny prysznic, a jeśli nie jesteśmy fanami zimnych pryszniców, to zróbmy ten gorący prysznic, ok, Umyjmy się, użyjmy tych wszystkich kosmetyków właśnie w momencie, kiedy ta woda jest gorąca, kiedy leci gorąca woda, ale na koniec zróbmy tak, że przekręćmy na maksa tą kolbę, dajmy zimną wodę, dajmy lodowatą wodę, wytrzymajmy te 30 sekund albo minutę. To na początku jest trudne, po 2-3 dniach już się totalnie przyzwyczaicie, a za tydzień, 2 tygodnie będziecie się 5 minut kąpać pod tą lodowatą wodą. Uwierzcie mi, to tak jest. No, najgorsze są pierwsze 3 dni. No i lejecie się tą lodowatą wodą tak, żeby organizm zacisnął te pory. W tym momencie będzie dużo lepiej wyjść na dwór. Myślę, że to by było na tyle. Jeśli macie jakieś propozycje odcinków albo jeżeli macie jakieś sugestie co do tego odcinka lub jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Inna Medycyna. Oczywiście zapraszam Was też na nasze social media. Wszystkie linki do naszych socjali i innych odcinków, o których mówiłem tutaj w tym odcinku, znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam zdrówka i niechorowania przez całą tą zimę.